Znajdujemy się w domu naszego dzisiejszego gościa, a jest nim pan profesor Aleksander Krawczuk. Witam bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Panie profesorze, jest pan wybitnym znawcą historii starożytnej. Proszę powiedzieć, skąd wzięło się to zainteresowanie? Pasja właściwie, bo przecież historii starożytnej poświęcił pan całe swoje życie. Kiedy pan się zainteresował historią
Proszę pani, to z natchnienia bogów olimpijskich. A bogowie zadziałali poprzez łacinę. Musi pani wiedzieć, w moich czasach gimnazjalnych i licealnych przed wojną łacina i historia to były najważniejsze przedmioty. Otóż właśnie tam w gimnazjum, w liceum pokochałem łacinę, która jest cudownym językiem. A obecnie u schyłku swoich dni, bo wchodzę już w 90. rok życia, jestem świadkiem, że łacina umiera, bo zniesiono ją nawet jako fakultatywny przedmiot maturalny i umiera też historia, bo historii można już na maturze nie zdawać, nie jest przedmiotem maturalnym. To jest zupełna zmiana świata, nauczania, obyczaju, patrzenia na świat w ogóle. Więc proszę pani, wyjaśniłem. Umiłowanie łaciny i wobec tego poprzez łacinę i języka i świata tych ludzi, którzy się posługiwali.
antycznego? Panie profesorze, zacznijmy tak od początku. Skąd pan pochodzi?
Jestem arcyrodowitym krakowianinem. Urodziłem się w roku 1922 w Krakowie, w kamienicy przy Rynku Głównym 15, tam gdzie jest teraz Wierzynek, trzecie piętro. To było mieszkanie moich rodziców i przedtem dziadków. I muszę pani to powiedzieć pewną ciekawostkę. Moim dalekim powinowatym wypada mi Stanisław Wyspiański.
No proszę.
Bo to jest bardzo, ale to bardzo zwyczajna rzecz. Moi rodzice, moi dziadkowie mieszkali najpierw przy placu Dominikańskim 3, ale koło roku 1890 przejęli mieszkanie po swojej powinowatej pani Parwi. To właśnie mieszkanie Rynek Główny 15, trzecie piętro, powtarzam, tam jest teraz Wierzynek. Otóż pani Parwi była ich powinowatą, ale pani Parwi, wdowa po cukierniku, była zarazem rodzoną ciotką Stanisława Wyspiańskiego, który tam bywał niemal codziennie, bo tam są ogromne pokoje i on tam pracował i malował.
Pięknie.
I ja się urodziłem w mieszkaniu właśnie tym, w którym Gościem stałym, niemal mieszkańcem był Wyspiański. Ale proszę się nie dziwić, że to powinowactwo takie coś niezwykłego. To prosta sprawa. Kraków był wtedy stosunkowo małym miastem. Wszyscy się znali, byli spokrewnieni, spowinowaceni, a akuratnie to była ta sama warstwa społeczna zamożnych rzemieślników i inteligencji. To, wie pani, no, to było zupełnie normalne.
A kim byli pana rodzice? Jaki to był dom?
Moi rodzice, mój ojciec był drukarzem, był kierownikiem drukarni związkowej, która wydawała pismo socjalistyczne Naprzód. Był nawet prezesem Związku Zawodowego Drukarzy, był bliskim współpracownikiem Ignacego Daszyńskiego, to jest wielka figura, może pani o nim słyszała, jako o tym, który kierował tym ruchem socjalistycznym.
Tak, oczywiście.
A moja matka była nauczycielką, polonistką. Więc tam się urodziłem w tym mieszkaniu, no cudowne mieszkanie, nie wiem, pani bywa czasem chyba tam w Wierzynku, wie pani, jakie to komnaty, jakie to są wręcz komnaty, tak, wspaniałe, ogromne mieszkanie, cudowny widok na rynek i tam spędziłem pierwszych 10 lat życia.
Czasem.
A od roku 1932 mieszkam nieprzerwanie tutaj, lat już 80. Czyli, droga pani, ja przez całe życie właściwie pilnuję Krakowa. Najpierw na rynku głównym, a teraz tutaj na Krzemionkach u stóp kopca Krakusa. To jest moje życie, pilnowanie Krakowa.
Ale jaki to był dom, panie profesorze? Był pełen książek, muzyki artystyczny?
Mój, no nie, no ten dom krakowski, czy krakowski był, no pranie, był wszystkim wspaniałe pokoje, stare meble, niektóre z nich jeszcze tutaj egzystują.
Dzieciństwa. Dom dzieciństwa.
Proszę pani, no dosyć zamożny dom. Moja babka prowadziła tam właśnie wielką taką pracownię krawiecką, gdzie bywali ludzie, no, znakomici, panie znakomite, między innymi panie Pareńskie. Nie wiem, czy pani słyszała, a nie wie pani?
<laughs> Nie.
A to niech pani przeczyta Wesele. To jest pani Pareńska i te dziewczyny, to one są właśnie, to właśnie są one.
Weselu.
No i mnóstwo różnych ludzi, więc dom był no, dosyć zamożny, ale wie pani, to niewiarygodne, jak ludzie wtedy prymitywnie mieszkali, jeśli chodzi o pewne urządzenia. Więc była, proszę pani, tylko jedna wygódka na całe piętro. Chodziło się gankiem. Nie było łazienki. Moi rodzice dopiero wprowadzili sobie elektryczność. Przedtem był tylko gaz, lampy naftowe. Wie pani, Ale to mieszkanie miało swój niesłychany urok i ciągle jest jakby odbite, ciągle tkwi w mojej psychice. To były pierwsze cudowne lata dziecinne.
A jeśli chodzi o szkołę średnią, jaka to była szkoła średnia?
Już teraz pani, jeśli chodzi o szkołę, wtedy się nazywało powszechną, to chodziłem na ulicę Smoleńsk.
Powszechną, tak?
Szkoła nazywała się wtedy Czwarta Miejska imienia świętego Jana Kantego. Tak, obecnie jest Traugutta się nazywa. Zmieniono nazwę, nie wiem czemu. Moje pierwsze zabawy, no to planty oczywiście, zwłaszcza ten odcinek od Wiślnej do Wawelu. No a szkoła średnia to już tu w Podgórzu, to gimnazjum wtedy na ulicy Zamojskiego, a obecnie blisko telewizji tam na ulicy bodaj Krzemionki, Tadeusza Kościuszki.
Czyli ta łacina wtedy,
A łacina wtedy była jednym z najważniejszych przedmiotów. Ważne przedmioty to była tak: polski, historia, łacina, oczywiście matematyka, a reszta to tam, no było, ale to tak było typowo bardzo humanistycznie i moi nauczyciele gimnazjalni to jeszcze byli z czasów galicyjskich, wielcy patrioci, ale jak teraz patrzę, to prawie wszyscy mieli nazwiska no, niemieckie, czeskie, węgierskie.
takie klasyczne wykształcenie.
Dyrektor gimnazjum nazywał się Türschmidt, typowo polskie nazwisko. Ale wszyscy byli wielkimi patriotami, co sprawdziło się w czasie okupacji. No i muszę pani powiedzieć, że tak, więc jestem wierny Krakowowi, wierny temu miejscu i to jest bardzo ważna zasada życiowa. Nie zmieniać lekkomyślnie miejsca pobytu ani adresu swojego miejsca zamieszkania. Ja tutaj właśnie w tym miejscu spałem w dniu 1 września 1939 roku i wzbudziło mnie gwałtowne tłuczenie tutaj do tego okna. Któryś z sąsiadów tam, o, wojna, wojna wybuchła, bombardują. No, myśmy byli przygotowani, że coś się stać może, ale nikt nie wierzył, że tak naprawdę dojdzie do wojny. I muszę 17, czyli 17 lat miałem, pierwsza klasa licealna ukończona, kiedy mnie to wzbudziło.
Ile pan miał lat, przepraszam?
Nie zdawałem sobie wtedy sprawy, że to będzie coś tak strasznego. I wie pani, jeszcześmy do południowych godzin nie wierzyli, że to naprawdę wojna. Niektórzy twierdzili, ale nie, to przecież tylko takie były próbne bombardowania na niby. To sami Polacy tam gdzieś rzucali bomby, żeby wypróbować, co się będzie działo.
No a potem, wie pani,
Jak pan przeżył wojnę?
cudem, cudem, proszę pani.
To była gehenna, tak? Bo wszyscy tak mówią.
Pani, to nie tylko, wie pani, to nie było, to było przede wszystkim tak. No, nieustanny głód i strach. Bo ludzie, wie pani, czasem się spotykam z twierdzeniem takim, to była pierwsza okupacja, a potem była druga, ta narzucony nam ustrój, to była... Pani, dla młodego chłopaka po pierwsze to, że nagle traci się możliwość kształcenia, uczenia się, bo nie ma, przerwane zupełnie.
No właśnie, pan był przed maturą, tak? Przed maturą.
Polak nie może się kształcić. Polak może być tylko parobkiem. Nie ma żadnych możliwości. Oczywiście, że było tajne nauczanie, to tylko w wielkich miejscach. Ja z maturę już robiłem właśnie na tak zwanych tajnych kompletach, ale pani z duszą na ramieniu. Była, wie pani, to pani Irena Sendlerowa kiedyś wspaniale określiła tamtą sytuację, bo dziennikarka ją pyta, pani, ale to, że pani ratowała Żydów, to musiało być bardzo niebezpieczne. Ona to mówi, dziecko, niebezpieczne to było dla młodego człowieka wychodzenie na ulicę. Pani, tu, w tym domu, w sąsiedztwie, no mógłbym pani nazwiskami mówić moich przyjaciół, kolegów, którzy zostali rozstrzelani. Jedni za to, że tam przechowywali Żydów, a drudzy przypadkowo. Otóż, pani, takich wypadków było nieskończenie wiele. Mogę powiedzieć pani, jeśli mamy czas, jeszcze jeden taki drobny przykład. Ja we wrześniu 1944 roku przechodziłem koło bramy floriańskiej. Złapał mnie, proszę pani, pijany oficer niemiecki. Pod koniec wojny to się zdarzało, że oficerowie byli już. Przyłożył mi pistolet tu do skroni i mówi mi, bełkocząc, Führe mich, wo ich wohne. Prowadź mnie tam, gdzie ja mieszkam. On pojęcia nie ma, gdzie mieszka, nie ma pojęcia chyba nawet w ogóle, w jakim mieście jest. Co by pani zrobiła na moim miejscu? No pierwsze, proszę pani, taki odruch, to uciekać. Ale on strzeli. Przybiegnie tam posterunek spod dworca tego, on powie, ten na mnie napadał, tego. Obszukają mnie, znajdą jakieś papiery. Ja tam miałem akuratnie gazetki te podziemne, przyjdą do domu, no w ogóle nie wiadomo, co się będzie działo. I wtedy mnie natchnął Petroniusz. Petroniusz, znany pani może z Quo Vadis, zachowała się jego we fragmentach powieść, oczywiście pisana po łacinie, I ja przez cały właśnie czas okupacji uczyłem się łaciny, bo pokochałem ten język. Między innymi tego Petroniusza przeczytałem i tam jest taka scena, że młody chłopak zgubił się w mieście jakimś południowoitalskim i tak łazi po tych ulicach, nie wie gdzie tego, bo wyszedł z gospody, nie zna tego miasta, widzi staruszka na rogu jakaś na ulicy handluje warzywami, podchodzi do niej tak z głupia franty i pyta: matko, nie wiesz przypadkiem, gdzie ja mieszkam? A on mówi: oczywiście, że wiem, oczywiście, że wiem. On myśli, co, jakaś bogini czy coś. A on mówi, to chodź za mną. Prowadzi go tam jakimiś zaułkami, rozsuwa zasłony, patrzy się tam, spacerują gołe dziwki. To burdel. I mówi, tu powinieneś mieszkać. Otóż wie pani, mnie to natchnęło, że no to powiem naprawdę, bo to scena podobna trochę. To ja go poprowadzę tak przez plan, nie będę uciekał, tylko będę prowadził go przez planty. Tam był taki, no wie pani, dom, no wie pani jaki dom tutaj na Przemyskiej. I na szczęście przeszedłem tylko no, kilkadziesiąt kroków tą alejką przy teatrze. Napatoczył się jakiś żołnierz niemiecki, widział, co się dzieje, że ten już się zatacza, że pistolet, że diabli wiedzą. Tak popatrzył na mnie, po polsku powiedział, bo pewnie spierdalaj. <laughs> I melduje, jetzt führe ich. Znaczy, teraz ja poprowadzę. Wziął go pod swoją opiekę, ja uciekłem, wie pani, ale Petroniusz mnie uratował.
Czyli historia starożytna.
No nie historia na umiłowanie łaciny.
Tak, ale dzięki niej uratował pan życie, tak.
Petroniusz się opisałem to dokładnie w swojej książce Spotkania z Petroniuszem. A więc widzi pani, jaki jest pożytek ze studiowania historii, a zwłaszcza łaciny. I dlatego bardzo boleję nad tym, że obecnie łacina została całkowicie skreślona z naszego życia szkolnego, a historii grozi to samo. To są, wie pani, rzeczy katastrofalne, już mówiąc zupełnie poważnie, zupełnie katastrofalne dla bytu narodu, bo historia określa byt narodu, a ja w swojej naiwności tak sobie wyobrażałem, że obecnie, kiedy wracamy do zintegrowanej Europy i kiedy nasza wspólna historia europejska staje się naszą historią, to odrodzi się zainteresowanie historią starożytną. Nic z tego, proszę pani. Nasze władze idą w kierunku wprost przeciwnym. W ogóle żadnej historii, żadnych żadnej wiedzy o wspólnych naszych korzeniach.
Panie profesorze, właśnie po wojnie, jak to było po wojnie?
Ale pani pyta, jak ja
Kiedy pan tą historię?
Zaraz ja chciałem tylko jeszcze pani, bo pani pytała, jak ja przeżyłem wojnę. No więc pani tak, wegetowałem, bałem się, jak wszyscy wtedy, ale jakoś tego, byłem w Bałdyńście, ale w takich specjalnych oddziałach, które były zorganizowane przez Niemców, skoszarowane, ale zorganizowane na wypadek nalotów. I to było bardzo wygodne, bośmy, wie pani, mieli pewną ochronę. Nie musiałem najciężej pracować, no, niby byłem gdzieś zatrudniony, więc nie groziło mi wywiezienie do Niemiec. I muszę pani też powiedzieć, że no, miałem wtedy trochę czasu, by się uczyć właśnie, więc i łaciny, i na tajnych kompletach zrobiłem maturę i pokochałem też książki. Wtedy było bardzo trudno o książki oczywiście, ale zdobycie książki to była rozkosz, to było przeżycie.
No właśnie.
Jak wtedy zacząłem gromadzić książki, tak gromadzę do dnia dzisiejszego. Z tym, że no teraz mnie ratuje już, jestem ubogim emerytem, więc nie mogę kupować drogich książek w antykwariatach na przykład, ale ratuje mnie tania książka. Na przykład ta przy ulicy Grodzkiej, którą bardzo sobie tę placówkę chwalę. Ale
Ale jak pan zdobywał książki podczas wojny? To nie było takie proste.
nie, wie pani, że były antykwariaty.
Tak?
Niemcy jakoś zapomnieli o tym, że są, bo księgarnie przejęli Niemcy. Na przykład ta księgarnia Gepetnera i Wolfa, sławna w rynku głównym przy wieży ratuszowej, obecny Matras, została przez Niemców przejęta.
Wolfa.
Natomiast zapomnieli o antykwariatach i tam można było czasem zdobyć coś naprawdę cennego i po łacinie, i po grecku, no i książki historyczne. To nas ratowało. Droga pani, ale pyta pani, co po wojnie.
Po wojnie właśnie.
Po wojnie, wie pani, ja byłem oczywiście po wojnie, ja byłem w czasie wojny w Armii Krajowej oczywiście, a pod sam koniec wojny to zagarnęła mnie Armia Ludowa. Już w 1944 roku przez kilka miesięcy byłem w wojsku w Sieradzu, drugi zapasowy pułk łączności. Część mojego pułku walczyła pod Berlinem. No, tam mnie pani śmierć kosiła bezlitośnie. I po wojnie no, zacząłem studiować filologię klasyczną i historię.
W Krakowie, jak rozumiem.
Studiowałem w Krakowie, oczywiście, jestem od 1945 roku już Zostałem studentem, jestem wierny Uniwersytetowi Jagiellońskiemu jako student, asystent, docent, profesor, profesor emerytowany do dnia dzisiejszego. To jest jedyna moja placówka, w której stale, stale działałem, z którą jestem związany przez całe życie i bardzo jestem z tego dumny. Pani nie uwierzy, ale w Polsce Ludowej płacono honoraria. Teraz to niemal trzeba dopłacać, żeby ktoś opublikował książkę.
A panie profesorze, no, pisanie książek to jest, mówi się, że to jest wielki talent, wielki dar, ale pisanie ciekawie książek to jest naprawdę bardzo rzadka umiejętność, a pan łączy te dwie cechy w sobie.
Wie pani, tu dużo zawdzięczam Władysławowi Tatarkiewiczowi, to był profesorowi filozofii, znanemu panu, wszyscy pokolenia uczą się z jego podręcznika historii filozofii.
Tak, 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 oczywiście.
Otóż on w okresie stalinowskim został odsunięty od wykładów. Bo on taki, że idealista, że to nie jest na te czasy profesor. No niby bardzo nad tym bolał, ale tak umiarkowanie przesiadywał w naszym zakładzie i spokojnie pisał historię estetyki. I tak się z nim spotykałem wtedy, tak na gruncie zupełnie. Ja byłem studentem, asystentem, ale patrzyłem na niego jak na Platona, no dla mnie Tatarkiewicz, rozmawiać z Tatarkiewiczem, ale był bardzo sympatycznym i bardzo taki przystępny w kontaktach tam, z takim młodym człowiekiem jak ja. I kiedyś mówi mi takie słowa, które do dnia dzisiejszego pamiętam, bo ja na niego tak patrzę z takim podziwem, a on, wie pan, ja nie jestem twórcą jakiegoś systemu filozoficznego. Mnie największą przyjemność intelektualną sprawia przedstawienie skomplikowanego problemu tak, żeby to było przystępne oraz interesujące. I to od niego przejąłem.
Świetna rada.
To jest maksyma, którą, wie pani, się kieruję przez całe życie pisząc. Bo wie pani, dzisiaj jest moda na pisanie takie bardzo uczone, nieprzystępne. Właściwie nawet jak ktoś pisze w sposób taki, że popularny, że można to zrozumieć, że właściwie każdy może, średnio wykształcony, może to zrozumieć, to uchodzi za pewną wadę. No tak, no to tak zwyczajnie pisze, a to trzeba odpowiednie słownictwo, terminologia i składnia, i zdania rozbudowane. A właśnie ja czuję się w tym przypadku uczniem Tatarkiewicza.
No i to należy pochwalić i docenić, oczywiście, oczywiście.
I wie pani, i to wymaga dużego wysiłku intelektualnego, żeby na przykład historia starożytna niby nie jest Nie ma takich bardzo trudnych problemów, wie pani, jak matematyka czy logika, ale jest bardzo odległa. I przybliżenie tamtych czasów do naszej epoki to jest wielki wysiłek.
O to właśnie chodzi dzisiejszemu. Tak. Panie profesorze, bo pan jest ogólnie historykiem, ale skąd ta miłość <laughs> historykiem od wszystkich epok, <laughs> się tak wyrażę, nie?
Co znaczy ogólnie? Nie, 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 kochanie, nie, nie. Nie, ja się czuję dobrze tylko w starożytności.
Pan jest w starożytności jednak.
Tamte inne epoki oczywiście mnie interesują jak każdego, zwłaszcza oczywiście historia Polski. Nie zajmuję się historią najnowszą, bo ją przeżyłem i wolę zapomnieć o tych potwornych czasach, zwłaszcza o czasach okupacji.
Mhm. Panie profesorze, ma pan ogromny księgozbiór, wspaniałą ilość ksiąg. Proszę nam powiedzieć, co to za księgozbiór, co zawiera?
Głównie, proszę pani, książki dotyczące historii starożytnej, zwłaszcza, ale najwięcej tu jest tekstów greckich i łacińskich, autorów greckich i łacińskich. Księgozbiór wydaje się wspaniały, ale niestety jego wartość nie jest wielka, bo jak pani wie, dzisiaj nikt już po grecku, a nawet po łacinie nie czyta, nie rozumie.
Ale one są chyba wartościowe same w sobie.
Także wartość mojego księgozbioru dla rodziny, jak po moim najdłuższym życiu, będzie no znikoma. Bo teraz owszem, na aukcjach i w handlu antykwarycznym ładną cenę osiągają książki, no, ładnie wydane, dobrze zachowane, polskie. A ta Cyceron, Platon, po co to komu? Kto po grecku dzisiaj?
Czyli dla koneserów, dla znawców.
No ale ilu ich jest?
No, zdarzają się.
Jak wie pani, przedtem jeszcze w czasach, bo i nie tak dawnych, jeszcze nawet po wojnie, to jeszcze uczono łaciny w gimnazjach, w liceach. To było zupełnie zrozumiałe, że ktoś otworzy książkę łacińską Cycerona, czyta, rozumie, tak jak w Europie. A dzisiaj odcinamy się od tych korzeni europejskich i to mnie bardzo, bardzo boli.
Panie profesorze, dom jest niezwykły, piękny, ma pan wspaniały ogród. Widzę, że pan kocha naturę. Proszę nam powiedzieć troszkę o ogrodzie i o tej naturze.
Pani, ten dom, skromny domek, zbudowali moi rodzice.
Jak to było w starożytności?
Niestety zaczął budować mój ojciec, ale nie dożył końca budowy, bo zmarł w roku 1928, kiedy ja miałem 6 lat. Wie pani, ten cień śmierci ciągle tak jest obecny, jego śmierci. A moja matka była bohaterką. Proszę sobie wyobrazić, kiedy ojciec zmarł, ja byłem najstarszy, 6 lat.
Mój brat młodszy o 2 lata, a siostra dopiero miała się narodzić. Ale ona zdołała przede wszystkim ten dom, dokończyć budowę tego domu, no, wychować nas, przetrwać wojnę. To tylko jej zasługa. Kobiety Polki są bohaterkami. Mężczyźni bywają bardzo rozmaici, ale ona temu wszystkiemu podołała. Jestem jej, no nie wiem, ja czym dłużej żyję, tym z większym jestem podziwem dla jej wysiłku, dla jej bohaterstwa, dla tego, co dokonała. I to też, wie pani, tak staram się ten domek ratować. Wszystkie moje oszczędności, wysiłki idą w tym kierunku, żeby ten domek trwał. Ale ma pani rację, ja kocham naturę. Nie wiem, czy matka byłaby zachwycona tym, co ja zrobiłem z ogrodem. Jak pani widzi nawet przez okno, zrobiłem tutaj las. Masa szpilkowców. To jest ładne, zdrowe, ale matka by pewnie wolała drzewa owocowe i były tu drzewa.
A bogowie żyją w tych drzewach? Greccy?
Bogowie, pani, ja jestem, wie pani, ja, bo pani tak, może pół żartem podchodzimy do tych bogów, żyją nimfy ogrodowe, każde drzewo według starożytnych swoją nimfę.
Starożytni?
Ja, proszę pani, staram się być praktykującym chrześcijaninem i doceniać wartości świata antycznego. Praktykujący chrześcijanin to znaczy te trzy podstawowe przykazania Chrystusa. Po pierwsze, chcę miłosierdzia i dobrych uczynków, a nie ceremonii ofiar. To jest pierwsze przykazanie. Rzadko się o nim pamięta. Drugie to jest wybaczaj, a będzie ci wybaczone. Choć to jest bardzo trudno praktykować, bo czasem jak się komuś wybacza, to się go tylko rozzuchwala. On tego nie docenia. A trzecie, to jest kiedy się modlisz, zamknij się w izdebce swojej. Modlitwa to jest chwila skupienia. I nie obnoś się ze swoją pobożnością i religijnością. To są bardzo ważne przykazania Chrystusa. Natomiast jeśli chodzi o bogów, o których pani wspomniała, doceniam te ich świat i wartości antyczne.
Panie profesorze, jeszcze proszę nam tylko powiedzieć, jak pan patrzy na swoje życie wstecz, co pan myśli i co pan myśli, patrząc na minione wieki?
I może zakończymy już na minione wieki i na siebie wstecz.
Na co mam patrzeć?
Ma pan jakieś skojarzenia?
Nie, nie, ja patrzę na siebie wstecz. No, popełniłem w życiu bardzo wiele głupot, ale miałem niewiarygodne szczęście, że dożyłem tego wieku. I muszę pani powiedzieć ze smutkiem, że jestem ostatnim z mojego pokolenia, tego pokolenia moich kolegów, przyjaciół, z którymi żeśmy studiowali, zaczynali. Już koniec mój ostatni.
Tak.
A czemu to zawdzięczam? No Bogom chyba właśnie. <laughs> Bogom. Bo żeby dożyć pewnego wieku, trzeba mieć tak, dobre geny, na co nie mamy żadnego wpływu. Potem musi być ciąg szczęsnych przypadków, na co nie mamy żadnych wpływów. Potem musi być opieka, potem musi być no, postępy medycyny. I czwarte, no dobra atmosfera domowa, co się zawdzięcza częściowo rodzinie, żonie, mężowi, ale również swojemu pozytywnemu stosunkowi do życia.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę wielu wspaniałych książek, wielkiego księgozbioru, następnych książek dla nas do czytania, zdrowia, no i tych nimf, żeby jak najdłużej w tym ogrodzie przebywały. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.